Drogie dzieciaczki, dzisiaj wybierzemy się na spacer do lasu. Super, jeszcze brakowało, żebym kleszcza załapał. Kubuś, myślę, że kontakt z naturą bardzo dobrze ci zrobi. Ta, dupa, chyba już mnie komary pogryzły. Nie no, zanudzę się na tym spacerze, muszę coś wymyślić. O, grzyb! Co tam masz, Kuba? To taki bardzo smaczny grzyb, chcesz spróbować? Jesteś pewny, że on jest jadalny? Ależ oczywiście, że jest jadalny, dlaczego miałbym kłamać? No okej. A tam na drzewie, moi kochani, jest wiewiórka. Proszę pani, bo Krzysiu coś zjadł i źle się czuje. Proszę pani, brzuch mnie boli. Przepraszam. Kuźwa, moje nowe bambosze! Kuba, co ty mu dałeś do jedzenia? Aj, że od razu ja, wszystko na mnie zawsze.